Witam kochani, garażowa robota. Dzisiaj nie będzie nic w garażu, bo już mam dosyć tych samochodów. Dzisiaj będziemy montować, znaczy nie, takie objaśnienie pierwsze. Napęd Force V400 łamany, czyli nożycowy. Słuchajcie, długo się zastanawiałem nad tym napędem, czy go w ogóle kupić, czy nie, bo to w ogóle chinole, to jak to wszystko jest, to nie? Ale słuchajcie, no nie mam wyjścia, bo brama ma bardzo szerokie słupy, prawie 40 cm odsadzenia, a tylko jeden napęd znalazłem, co jest możliwe, prawie 40 cm od ten w miarę dobrych pieniążkach. Słuchajcie, no przyszedł ten Force, tak wygląda. Napędzik, widzę, no jak plastik, plastik, co nie? Porządna podstawa, porządny ten. Światełko grzecznościowe ma tu do podświetlania, prawdopodobnie jeszcze nic nie wiem, bo to dopiero rozpakowane. Centrala wygląda tak. Widzę, nawet w miarę ładnie zrobiona. Już widzę, że skrzynkę zerżnęli z napędu Roger. Te same kształty, wszystko to samo. Słuchajcie, co jeszcze? Piloty są jak to piloty w Chińczyku. No ale z klapką, nawet ciężkie są. Nie są takie kurde ten. Ciężkie są, nie są jakieś takie jakieś kurde, no takie jakiś pilot, jak pilot, co nie. Zawsze można inną radiolinię dołożyć, jak będzie taki szajs. Widzę, że jest dołożona antena do radiolinii. Zobaczymy, jaki będzie miała zasięg. To jest siłowniki na 230 V. Z miękkim startem, chyba prawdopodobnie z spowolnieniami, ze wszystkim. Ustawiany na switche. Szybkość otwierania, zamykania, przeciążenie, wszystko na switchach. Fajnie, fajnie. Podoba mi się, prosta obsługa. Menu tego jest bardzo rozszerzone, naprawdę bardzo dużo ma, bardzo dużo można rzeczy tu podłączyć. Tak zwane doświetlanie podwórka, nie wiem, no wszystko, no inteligentne światło doświetlania. No instrukcja jest bardzo duża, co nie, ale to jest najmniejszy problem, czy centrala, czy cen. Słuchajcie, najważniejszy siłownik. Słuchajcie, ja jestem w szoku. Ja go nie rozbierałem, ale on waży w ciul. Słuchajcie, wszystko jest masywne. Podejrzewam, że tam w środku nie ma w ogóle plastiku. Jest wszystko przekładnia stalowa. Ja dziś w Force 1 chyba rozkręcałem przesuw bramy. Słuchajcie, wszystko stal. Nie ma żadnego kurde plastiku. To jest toporny silnik, otwórz, zamknij na krańcówkach.
Magnetycznych. Plik, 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 klika sobie, tu sobie otwieranie zamyka, ustawia sobie, przykręcam. Bardzo fajne, można idealnie wyregulować kręcóweczki. Zobaczymy, co będzie w zimie. Czy to będzie zamarzało, czy to nie będzie zamarzało, ale widzę, że pudło dochodzi tak głęboko, więc może tu woda się nie będzie dostawać, chyba że będzie się skraplać, co nie? Dwie krańcóweczki, jak coś, to się da wodoodporne, co nie? Jak coś będzie się działo, co nie? Otwórz, zamknąć, dwa pierścionki do regulowania. No powiem, że takie, wiecie co, ten siłownik naprawdę, powiem, bo centrala to centrala, co nie? Powiem, że kurczę, kozak, normalnie jest bardzo, bardzo wszystko ciężkie. Jest naprawdę ciężkie to. Czy jak ciężkie, czyli dobrze zrobione. Nie wiem, co to jest, ale prawdopodobnie jak doszłem, że można kupić sobie jeden siłownik i zamieniać sobie prawo, lewo. Czyli po prostu zamieniać sobie jeden siłownik może pasować na prawą stronę i na lewo. Tak podejrzewam, że tak to jest zrobione. Szkoda, że nie ma tutaj fabrycznych uszczelek, czyli po prostu, no nie ma. Tu po prostu, tu wchodzi te ramię, co otwiera, zamyka bramę, a tu wchodzi ten, a tu wchodzi właśnie, powinna być zaślepka. No ja coś tu zakombinuję, żeby coś tu było. Co nie? Płyta czołowa naprawdę potężna. Mogła być troszkę mniejsza, co nie? Ale słuchajcie, to jest naprawdę ciężkie. To nie jest, kurde, ten mechanizm do rozblokowania to jest to. Bardzo fajnie, leciutko chodzi. Rozblokowuje się tutaj tą maszynę, tą, o, jednym filmem nakręcam, a drugim, o, tutaj się ładnie, o, rozblokowuje, to sobie ładnie wszystko chodzi. Podejrzewam, że jeszcze swojego smaru tutaj dopcham do tego grzybka. Ta przekładnia jest na pewno metal. Naprawdę, słuchajcie, to jest wszystko żeliwo, odlew. Ciężkie. Nie będę tego rozbierał, bo nawet mi się nie chce. Ja widzę po wadze, że to jest naprawdę solidnie wykonane. No mógłbym to rozebrać takie na testy, kurde, żeby to pokazać wam, jak w środku wygląda. Jeszcze się zastanowię, co nie? Te całe ramię, to wychodzi, wiecie co? To mi się podoba. To jak tu widzicie tak głęboko, całe ramię, ten, kurde, co to otwiera i zamyka, pchamy, to jest ten całe tu, pchamy tak daleko, tu jest śruba kontrująca, kontruje się, takie długie ma właśnie te otwieranie, zamykanie. Fajnie, fajnie, widzę solidnie, wytoczone ładnie. Tu wchodzi w kwadrat w te pierścionki tutaj. Wchodzi sobie, można sobie ustalać jeszcze, nie dość, że tutaj, to tutaj. Kąt naprawdę, no słuchajcie, Fajnie, że krańcówka ma nie pod obciążenie działa, tylko na mechaniczne, czyli kurde, idealnie można sobie otworzyć od punktu A do punktu B i koniec tematu, co nie? Silnik naprawdę widzę solidnie wszystko tutaj porobione jest. No tak, słuchajcie, powiem wam, że napęd kosztował tam 1000, jakieś, nie wiem, 700, 1800 zł, ale na jego wykonanie najważniejsze są siłowniki, bo siłowniki całą robotę robią. Centrale to sobie można każdą wstawić do tego napędu. Praktycznie, wiecie co, jakby tak uparł się i to by to jeździło na czterech przekaźnikach. Otwórz, zamknij, bo mamy krańcówki, mamy wszystko i nic więcej, co nie. Otwórz, zamknij, <laughs> bez centrali. Ale tak jak mówię, solidnie wykonane. Mogę się, no tak jak powtarzam się, to jest na pewno, kurde, sama waga jego robi robotę, czyli swoją robotę robi. Troszkę chamskie. Ta, kluczyk to jest do rozblokowania. Widzę, solidnie zrobiona, gumka też. Tak fajnie. Zobaczymy. O, kluczyk jest do rozblokowania, napędu. Nawet solidnie to zrobione. Tu są diody LEDy, podobno to świeci ten pasek, co nie. Zobaczymy, bo będzie film, jak to nagram, jak to uruchomię. Trochę szpeci ta blacha, co nie? Słuchajcie, blacha jest dużą blachą, to mocowanie. No z jednej strony to jest też dobre, bo jak jest dobry, porządny napęd, kurwa, to musi też być i trzymanie tego napędu, tego słupa, co nie? Więc mogło być troszkę mniejsze, co nie? Nie wystawając takie, mogli to zrobić takie półokrągłe, co nie? Ale zrobili prostą, więc jest ok. Wszystko jest tu tak naprawdę stabilnie. Naprawdę, wiecie co? Kawał napędu i to kawał napędu ciężkiego. Na pewno nie proponuję montować tego napędu na normalne kołki. Czy to będzie Schifera, czy jakiegoś innego. Trzeba prawdopodobnie, ja to tak wykonam, ten montaż, to będzie po prostu, wszystko jest, widzę, na śruby, wszystko jest tak, widzę, tak fajnie zrobione, naprawdę. Solidnie, kupę stali, kurde, ciężkie, solidne. Tak to wygląda, prezentuje się. Powiem, że kurde, tego hopa montowałem Nice'a, to tak miałem obawy do tego. No to działa, co nie? Ale ten napęd to jest kozak, <laughs> kurde, to jest kawał maszyny. <laughs> Kawał maszyny, naprawdę. Piszą w instrukcji, że maksymalnie do otwarcia do skrzydła jednego 4 metry. To jest bardzo dużo. 8 metry prześwit bramy. Co nie? Ja tutaj nie mam dużej bramy, bo brama ma jakieś 2 metry, ale za to prawie 40 cm odsadzenie mam, więc to jest dużo. Więc on se z tym poradzi, naprawdę.
Zastanawiałem się jeszcze nad hopem, ale hop takie granice. Nie, to nawet nie ma dyskusji. Ten ma od 0 do 40 cm, czy tam do 38 cm odsadzenia, do 40. I to ma działać, więc nie, no będzie to zamontowane i podejrzewam, że klient będzie zadowolony, że dał się namówić na tą firmę Force. Ja jeszcze tego nie montowałem nigdy. Mniej więcej ten centralę tak o zobaczyłem, że ma dużo bajerów, dużo ten. Ale czym prostszy, tym dłużej będzie działać. Fajnie, że duża skrzynka, dużo kabli można pomieścić, dużo różnych rzeczy, kurde. No nie, no mówię, no to jest, kurde, kapitalne. Wszystko jest tak naprawdę solidnie, fajnie zrobione. Naprawdę. Naprawdę, naprawdę. Zaczyna mi się to podobać. Zobaczymy, zamontujemy, będzie pokaz, będzie film. Na razie to dzisiaj przyjechało wstępnie, chciałem zobaczyć. Na razie się troszkę tu pobawiłem, te menu troszkę jest takie uporne, ale okej, damy radę, jest instrukcja. Będziemy kodować, będziemy programować, będziemy się bawić. Popodłączam to, no i tyle. Co jeszcze? A, diody LEDowe z tego paska, co tu świeci, te światło grzecznościowe. Ale no niestety, mogli to zrobić w taki sposób, żeby tu to podłączać, co nie? Żeby tu to, ale no niestety nie, bo to jest na 12 V, więc nie będziemy ryzykować. Prawdopodobnie, bo mój plan będzie taki, że po prostu dołożę jeden zasilacz tutaj na wyjściu 230 na 12 V, taki dopuszkowy, i podłączę jedną stronę i podłączę drugą stronę do światła grzecznościowego, ustawię tam jest do 100 sekund, co nie, do chyba 10 minut, że po prostu klient sobie odpali, to będzie się świecić, kurde, tam jakiś czas, doświetli sobie tam wjazd czy coś. Można to podłączyć też pod lampę mrugającą, też by nie był głupi efekt, bo tutaj se mruga, co nie? Ktoś tam nie chce lampy robić, to tutaj sobie po prostu mruga to i tyle, prawda? Też to fajnie wygląda. Też się zastanowię, czy tego nie zrobić. Zobaczymy, to będzie wybór klienta. I tyle, prawda? Zobaczymy. No fajnie, że ma wejście ten właśnie światło grzecznościowe, że można sobie lampę jakoś halogen doczepić czy coś, prawda? Z tym zawsze jest problem, jak ktoś ma ciemno na podwórku, co nie? Także siłownik, no może nagram live'a i rozbiorę to, zobaczę, ale ja już widzę po wadze, że na pewno wszystko jest w środku naprawdę stalowe. Nie jakieś kurde tandectwo plastik, bo to jest naprawdę, słuchajcie, naprawdę ciężkie. No i dobra. I tyle. Także automatyka do bram, firma Force V400, nożycowy. Zobaczymy, będzie montaż. Zobaczymy, jak to będzie działać. Ale ja już widzę, Że te siłowniki są ok. Jest, będzie ok. Ich budowa, one nie są, wiecie, one są tu podłużne, co nie? Ale są zgrabne. Nie są takie, wiecie, są zgrabne. Zobaczcie, projekt płotu tego klienta jest czarne, bo dobierałem, bo jeszcze chciał, żeby dobrać to. Czarne i biały, co nie? Płot. On ma takie różne wzorki, zobaczycie. I to będzie zamontowane to i to będzie się ładnie komponowało wszystko, co nie? Także będzie wszystko ok. Także trzymajcie się na razie do następnego filmu, co nie? Następny filmik będzie taki, że ja tu uruchomię, pobawię się pilotem, to będzie sobie jeździło prawo, lewo. Podłączę lampę, podłączę fotokomórki, bo zawsze testuję sprzęt przed montażem, bo to jest wszystko może się zdarzyć, co nie? Może od razu przyjść i nie działać, prawda? Centrala działa, bo już ją podłączałem, co nie? Zaprogramuję piloty. Prawdopodobnie można sobie zaprogramować oddzielnie każdy przycisk do otwierania, prawda? I można sobie zrobić blokadę, że się nic tam nie będzie działo. Jednym guzikiem mogę zaprogramować, że będzie działało wszystko 3, 4, czyli jest tak. Otwórz, otwórz, chyba zamknij. Automatycznie czas zamykanie, automatycznie zamykanie i grzecznościowe światło. Czyli zapalam sobie grzecznościowe światło. Wszystko jednym guzikiem mogę zaprogramować sobie właśnie tym, prawda? Jeszcze tam poczytam, zobaczę, co nie, ale chyba tak to jest tutaj. Lub oddzielnie mogę sobie zaprogramować otwórz, zamknij chyba. No nie, muszę poczytać tam dokładnie. Także naprawdę, słuchajcie, siłownik będzie chyba ok. Sama jego waga przebija wszystko. Tak to wygląda z boku. Myślę, że będzie ok. Także trzymajcie się na razie. Do następnego razu.